Nigdy nie wyobrażałam sobie, że najbardziej upokarzający moment mojego życia wydarzy się wśród balonów, tortu i dziecięcego śmiechu. To były urodziny mojego wnuka. Dzień, który miał być ciepły, dzień przeznaczony dla rodziny. Dzień, który zaznaczyłam w kalendarzu wiele tygodni wcześniej, odliczając po cichu jak dziecko. Przyszłam wcześniej. Zawsze tak robiłam. Chciałam pomóc, być potrzebna, poczuć, że mam tam swoje miejsce. Założyłam najlepszy płaszcz, ten zachowany na specjalne okazje. Tego ranka nawet zakręciłam włosy, stojąc przed lustrem dłużej niż zwykle i pytając samą siebie, czy wciąż wyglądam wystarczająco dobrze, by tam być. W dłoniach trzymałam niewielki prezent zapakowany w niebieski papier. Nic wystawnego, coś wybranego z sercem. Zabawka, na którą mój wnuk wskazał kilka tygodni wcześniej, gdy jego oczy rozbłysły i powiedział, że mu się podoba. Samo to wspomnienie niosło mnie przez długie dni samotności. Gdy weszłam do środka, dom był już pełen, dzieci biegały, grała muzyka. Dorośli śmiali się w ciasnych grupkach. W powietrzu unosił się zapach cukru i świeczek. Uśmiechnęłam się. Delikatnie, ostrożnie. Tym uśmiechem, który zakłada się wtedy, gdy nie chce się zajmować zbyt wiele miejsca. Na początku nikt mnie nie zauważył. I to było w porządku. Byłam do tego przyzwyczajona. Stanęłam przy ścianie, przyciskając prezent do piersi, patrząc, jak mój wnuk przebiega obok mnie z papierową koroną zsuwającą się z czoła. Szepnęłam jego imię, ale mnie nie usłyszał. A może usłyszał i po prostu nie spojrzał. Wtedy ona mnie zobaczyła. Moja synowa. Zatrzymała się w pół śmiechu. Jej wzrok przesunął się po mnie od stóp do głów, powoli i uważnie, jakby oceniała coś, co znalazło się tam przez pomyłkę. Coś niechcianego. Poczułam, jak napinają mi się ramiona. Podeszła do mnie, obcasy twardo stukając o podłogę i bez ściszania głosu, bez chwili zawahania, wypowiedziała słowa, które na zawsze wypaliły się w mojej pamięci. Niech ktoś wezwie ochronę, zabierzcie stąd tę starą, tandetną kobietę. Stara, tandetna kobieta. W pomieszczeniu zapadła cisza. Nie taka filmowa, dramatyczna cisza, kiedy ktoś rusza naprzód albo wstrzymuje oddech z niedowierzaniem. Nie, to była inna cisza, ciężka, niewygodna, współwinna. Rozejrzałam się, czekając. Czekając, aż ktoś zaśmieje się nerwowo, powie, że to żart, stanie między nami i powie dość. Nikt tego nie zrobił. Mój syn się nie poruszył. Goście odwrócili wzrok. Dzieci przestały biegać, wyczuwając, że coś jest nie tak, choć nie rozumiały co.
Czułam na sobie wszystkie spojrzenia, a jednocześnie nigdy nie czułam się bardziej niewidzialna. Moje dłonie zaczęły drżeć, niegwałtownie, tylko na tyle, że musiałam mocniej ścisnąć prezent, żeby nie upadł. Otworzyłam usta, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Nie wiedziałam, co powiedzieć. Nie wiedziałam nawet, co wolno mi powiedzieć. Czy wolno mi się bronić, czy wolno mi istnieć? Podszedł do mnie mężczyzna w ciemnym uniformie. Ochrona. Wcześniej nawet go nie zauważyłam. Unikał mojego wzroku, wskazując gestem drzwi. Proszę pani, powiedział cicho. I to było wszystko. Żadnych pytań, żadnych wyjaśnień, żadnej godności. Odwracając się do wyjścia, zobaczyłam jeszcze raz mojego wnuka. Stał obok tortu, z dezorientacją wypisaną na małej twarzy, patrząc jak znikam. Chciałam powiedzieć mu, że go kocham. Chciałam powiedzieć, że nie odchodzę dlatego, że chcę. Chciałam powiedzieć, że czasem dorośli bywają okrutni w sposób, którego dzieci nie rozumieją. Ale słowa utknęły we mnie. Drzwi zamknęły się za mną dźwiękiem tak cichym, że niemal uprzejmym. Na zewnątrz powietrze było zimne, ostrzejsze niż się spodziewałam. Stałam tam przez chwilę, patrząc na swoje odbicie w ciemnej szybie. Starsza kobieta, lekko pochylona, oczy zbyt zmęczone jak na kogoś, kto oddał innym tak wiele ze swojego życia. I wtedy to się stało. Coś we mnie nie tylko zabolało, to pękło, niegłośno, niedramatycznie. Pękło tak, jak pęka stary kamień po latach nacisku, bo w tamtej chwili zrozumiałam coś bolesnego i bardzo jasnego. Zostałam wymazana na długo przed tym dniem. To przyjęcie tylko uczyniło to oficjalnym. Widzieli we mnie ciężar, wstyd, obecność, którą można było wyrzucić bez konsekwencji. Nie wiedzieli jednak i nikt w tamtym domu nie mógł tego sobie wyobrazić, że kobieta, którą właśnie wyrzucono za drzwi, nie była słaba, była cicha, była niedoceniona i zbudowała znacznie więcej, niż kiedykolwiek potrafili dostrzec. To upokorzenie zostało ze mną, ale nie było końcem mojej historii. Było jej początkiem. Zanim opowiem, co wydarzyło się później, musisz zrozumieć, kim byłam, zanim stałam się tą starą kobietą. Nie zawsze byłam niewidzialna. Nie zawsze ludzie mówili nade mną, ignorowali mnie albo zbywali uprzejmym uśmiechem.
Był czas, kiedy moja obecność miała znaczenie. Pracowałam całe życie, niedelikatnie, nie na pół gwizdka. Zbudowałam wszystko własnymi rękami. Kiedy mój mąż zmarł zdecydowanie za wcześnie, świat się dla mnie nie zatrzymał. Rachunki nadal przychodziły, obowiązki nie znikały, żałoba nie miała miejsca, by oddychać. Więc szłam dalej, wychowywałam syna sama, rezygnowałam z posiłków, żeby on nie był głodny. Nosiłam ten sam płaszcz przez lata, żeby on mógł mieć nowe buty. Pracowałam w miejscach, po których bolały mnie ręce i plecy, a potem wracałam do domu i pilnowałam, żeby lekcje były odrobione, a kolacja ciepła. Nie narzekałam, nie prosiłam o uznanie. Wierzyłam, że miłość pokazuje się w poświęceniu. Uczyłam go wartości, szacunku, wdzięczności. A przynajmniej tak mi się wydawało. Kiedy ożenił się z nią, naprawdę się starałam. Przyjęłam ją jak córkę. Uśmiechałam się, gdy mnie poprawiała. Milczałam, gdy żartowała z moich ubrań, mojego domu, moich staromodnych przyzwyczajeń. Jesteś z innej epoki, mówiła, śmiejąc się. Na początku śmiałam się razem z nią, bo nie chciałam konfliktu. Nie chciałam być tą trudną teściową. Mówiłam sobie, że łatwiej jest być małą, niż sprawiać problemy. Więc malałam, powoli, cicho. Aż pewnego dnia uświadomiłam sobie coś przerażającego. Oni już nie tylko się ze mną nie zgadzali. Oni przestali mnie w ogóle widzieć, nie krzyczała od razu, to byłoby łatwiejsze. Zamiast tego się uśmiechnęła, cienkim, wyuczonym uśmiechem, który nigdy nie docierał do oczu. Podeszła do mnie powoli, jakby wcześniej przećwiczyła ten moment w głowie. Ludzie patrzyli, dzieci śmiały się za naszymi plecami. Do pokoju wnoszono tort i wtedy to powiedziała. Dlaczego tak tu stoisz? Zapytała głosem wystarczająco głośnym, by wszyscy słyszeli. Sprawiasz, że ludzie czują się nieswojo. Poczułam, jak pali mnie twarz. Tylko czekam, powiedziałam cicho. Nie chciałam przeszkadzać. Zaśmiała się. Nieżyczliwie, nie niezręcznie, okrutnie. Zawsze tak mówisz, odpowiedziała. Szczerze mówiąc, powinnaś już wiedzieć, kiedy gdzieś nie pasujesz. Te słowa uderzyły mnie mocniej niż policzek. Rozejrzałam się po pokoju. Na mojego syna, na krewnych, na ludzi, którzy znali mnie od lat. Nikt się nie odezwał. Ta cisza była głośniejsza niż wszystko, co ona mogła powiedzieć. Potem machnęła ręką w stronę drzwi i wypowiedziała zdanie, które wymazało mnie całkowicie.
Niech ktoś wezwie ochronę. Zabierzcie stąd tę starą, tanią kobietę. Starą, tanią. Nie moja teściowa, nie babcia, po prostu to. Poczułam, jak uginają się pode mną nogi. Ścisnęłam prezent tak mocno, że papier zaszeleścił. Czekałam, aż mój syn wstanie, że powie moje imię, że powie cokolwiek. Nie zrobił nic. I w tej chwili zrozumiałam coś boleśnie wyraźnie. Nie wyrzucano mnie z przyjęcia, usuwano mnie z ich życia. Ale kiedy prowadzono mnie w stronę drzwi, przy spojrzeniach pełnych ciekawości i bez jednego głosu sprzeciwu, coś we mnie się zmieniło. Nie byłam już mała. Byłam obudzona. Ona nie krzyczała na początku i to boli najbardziej, gdy dziś o tym myślę. Uśmiechała się. Tym ciasnym, uprzejmym uśmiechem, którego ludzie używają, gdy chcą kogoś upokorzyć, nie wyglądając na okrutnych. Uśmiechem, który mówi wszystko, choć nie padają wielkie słowa. Podeszła do mnie powoli, pewnie, jakby cały pokój należał do niej. Jakbym była przedmiotem odłożonym w złe miejsce. Jej wzrok przesunął się po mnie od stóp do głów. Moje znoszone buty, prosta sukienka, ręce trzymające mały prezent dla wnuka. Potem zaśmiała się. Nie głośno, nie tak, by zrobić scenę, tylko na tyle, by osoby najbliżej nas usłyszały. Och, powiedziała lekko machając ręką, jakby strącała kurz. To nie jest odpowiednie. Przez chwilę nie zrozumiałam. Przepraszam? Zapytałam cicho. Pochyliła się bliżej. Jej perfumy były ostre, ton głosu niski, ale nie dość niski. Sprawiasz, że ludzie czują się nieswojo, powiedziała. To nowoczesne przyjęcie, nie to. Poczułam, jak twarz zalewa mi gorąco. W uszach zadzwoniło. Wokół rozmowy zwalniały. Ludzie udawali, że nie patrzą, ale patrzyli. Wszyscy. Odwróciłam się do syna. Stał tuż obok. I nic nie powiedział. Nie ruszył się. Nie spojrzał mi w oczy. Nie stanął w mojej obronie. Ta cisza bolała bardziej niż jej słowa. Wtedy wyprostowała się i podniosła głos. Ochrona, powiedziała ostro. Proszę usunąć tę kobietę, ona tu nie należy. Pokój zamarł. Czekałam, aż ktoś się zaśmieje, że ktoś powie, że to nieporozumienie, że ktoś ją zatrzyma. Nikt tego nie zrobił. Mężczyzna w czarnej marynarce podszedł do mnie ostrożnie, jakbym mogła sprawić kłopot. Proszę pani, powiedział cicho, niemal przepraszająco. Proszę ze mną. Nie płakałam, nie kłóciłam się. Po prostu stałam tam, trzymając prezent dla wnuka, podczas gdy dzieci patrzyły, a dorośli odwracali wzrok.
Kiedy szłam w stronę drzwi, usłyszałam jej głos za plecami, spokojny i zadowolony. Nareszcie, jakiś porządek. I to był moment, w którym przekroczyła granicę. A gdy siedziałam później na ławce, a hałas przyjęcia cichł za moimi plecami, zaczęły wracać wspomnienia, których nie dotykałam od lat. Widzieli starą kobietę w prostej sukience, babcię ze zmęczonymi oczami, kogoś, kogo łatwo zlekceważyć, ale nigdy nie wiedzieli, kim byłam, zanim moje włosy posiwiały. Nigdy nie wiedzieli, że przez ponad trzydzieści lat prowadziłam własną firmę. Cichą, dobrze prosperującą. Nigdy o tym nie mówiłam, bo nie potrzebowałam pochwał. Nie musiałam nikomu przypominać o swojej wartości. Sprzedałam ją lata wcześniej, po śmierci męża, kiedy mój syn był jeszcze dzieckiem. Te pieniądze nie zniknęły. Inwestowałam je ostrożnie. Żyłam skromnie z wyboru. Proste ubrania, mały dom, bez pokazów. Bo prawdziwe bezpieczeństwo nie musi się ogłaszać światu. Moja synowa nigdy nie zapytała o moje życie. Nigdy nie interesowało jej, skąd mam emeryturę, ani dlaczego nigdy nie martwiłam się o pieniądze. Mój syn wiedział kiedyś, dawno temu, ale po drodze zapomniał, kto go wychował, kto zapłacił za jego edukację, kto stał za nim cicho, gdy budował swoje życie. Siedząc na tej ławce poczułam, jak coś we mnie się uspokaja. Myśleli, że mają władzę, bo należał do nich dom, przyjęcie, ta chwila. Nie zdawali sobie sprawy, że ja mam coś znacznie cenniejszego. Czas, zasoby i jasność myślenia. I po raz pierwszy od lat nie czułam się stara. Czułam się gotowa, bo kiedy ktoś publicznie cię upokarza, wierząc, że jesteś bezsilna, nigdy nie spodziewa się tego, co nastąpi potem. I wtedy wiedziałam z absolutnym spokojem. Ta historia była daleka od końca. Pojechałam autobusem przez całe miasto, trzymając małe pudełko na kolanach, jakby oddychało razem ze mną. Każdy przystanek ciążył coraz bardziej. Nie byłam w tym miejscu od lat. Nie dlatego, że nie mogłam, ale dlatego, że myślałam, że już tam nie należę. Budynek był cichy, szklane drzwi, znajome logo, obok którego kiedyś przechodziłam każdego dnia. Przez chwilę stałam przed wejściem, poprawiając płaszcz, uspokajając oddech. Dlaczego tu jestem? Zapytałam samą siebie. I wtedy sobie przypomniałam, zanim byłam czyjąś matką, zanim byłam czyjąś babcią, zanim stałam się niewidzialna.
Byłam kimś ważnym. Otworzyłam drzwi. Recepcjonistka podniosła wzrok, wyraźnie zaskoczona. Tak? Zapytała uprzejmie. Chciałabym zobaczyć się z zarządem, powiedziałam spokojnie. Nazywam się Helena Kowalska. Zamrugała. Potem znieruchomiała. Jej palce zatrzymały się nad klawiaturą. Ja proszę chwilę poczekać. W ciągu kilku minut atmosfera się zmieniła. Ludzie zaczęli szeptać. Mężczyzna w garniturze podszedł do mnie szybkim krokiem, blady na twarzy. Pani Kowalska, powiedział, prostując się bardziej niż było to konieczne. Nie wiedzieliśmy, że pani wróciła. Uśmiechnęłam się. Ja też nie, bo na długo zanim stałam się tą starą kobietą, byłam założycielką, cichą wspólniczką, kobietą, która pomogła zbudować tę firmę od wynajętego pokoju i składanego stołu. A moje nazwisko wciąż widniało w dokumentach. Nie wymazali mnie, po prostu zapomnieli, kim byłam, a ten błąd miał ich kosztować wszystko. Pojechałam prosto do mojego biura. Tak, mojego biura, miejsca, o którym moja synowa nawet nie wiedziała. Miejsca, o które mój syn przestał pytać lata temu, bo nauczyłam się, że im ciszej się żyje, tym bardziej ludzie myślą, że nie ma się żadnej siły. Gdy przyjechałam, budynek był prawie pusty. Wieczorne światła odbijały się miękko w szklanych ścianach. Miasto na dole toczyło się dalej, nieświadome, że coś właśnie się zmieniło. Otworzyłam drzwi, weszłam do środka i zamknęłam je za sobą. Dopiero wtedy usiadłam. Za biurkiem była ściana, której nigdy nie widzieli, oprawione dokumenty, certyfikaty zdobyte przez dekady pracy, zdjęcia z lat, o których nigdy nie mówiłam, bo nikt nigdy nie pytał. Lat, w których budowałam coś prawdziwego, cegła po cegle, decyzja po decyzji, wychowując jednocześnie dziecko i ucząc się, jak naprawdę działa świat. Nigdy nie używałam swojej pozycji dla dumy, nigdy dla kontroli i nigdy przeciwko rodzinie, aż do teraz. Bo godność, nauczyłam się, nie jest chroniona ciszą, jest chroniona granicami. Podniosłam telefon i wykonałam jeden telefon. Nie do mojego syna, nie do jego żony, do mojego prawnika. Odebrał szybko. Czy wszystko w porządku? Zapytał. Nie, odpowiedziałam spokojnie, ale będzie. Opowiedziałam mu wszystko, każde słowo, które powiedziała, każde spojrzenie, każdą chwilę upokorzenia. Kiedy skończyłam, zapadła cisza. Potem zadał jedno pytanie. Czy oni wiedzą, kim pani jest? Nie, odpowiedziałam. Wypuścił powoli powietrze. W takim razie popełnili bardzo kosztowny błąd.
Zakończyłam rozmowę i spojrzałam na światła miasta. Przez lata wybierałam spokój zamiast dumy, ale spokój bez godności jest tylko inną formą więzienia. Myśleli, że jestem tylko starą kobietą, którą można usunąć. Nie mieli pojęcia, że jestem kobietą, która posiada grunt, po którym stąpają. I wkrótce mieli się o tym przekonać. Prawda nie przychodzi z hałasem, przychodzi z dyskomfortem. Mój syn siedział naprzeciwko, wpatrując się w kawę, jakby mogła go uratować. Już mi nie przerywał, nie bronił jej, nie poprawiał mnie. Po raz pierwszy wyglądał znów jak dziecko, zagubiony, zawstydzony. Nie wiedziałem, powiedział cicho. Oparłam się wygodniej na krześle. Nie chciałeś wiedzieć, odpowiedziałam, bo wiedza wymagałaby wyboru. To do niego dotarło. Przełknął ślinę. Mówiła, że jesteś trudna, przyznał, że ją oceniasz, że ją zawstydzasz. Skinęłam głową powoli. Oczywiście, że tak, powiedziałam. Ludzie, którzy wymazują innych, zawsze przepisują historię. Jego ręce zaczęły drżeć. Dlaczego nie powiedziałaś mi wcześniej? Zapytał. Patrzyłam na niego przez długą chwilę. Bo za każdym razem, gdy próbowałam, powiedziałam, odwracałeś wzrok, a w końcu zrozumiałam, że mój ból jest dla ciebie niewygodny. Wtedy jego oczy wypełniły się łzami. Nie gniewem, zrozumieniem. Przekroczyła granicę, wyszeptał. Tak, odpowiedziałam, ale to ty pozwoliłeś jej ją wyznaczyć. Między nami zapadła cisza, ciężka, prawdziwa. I w tej ciszy coś się zmieniło. W końcu zobaczył jej zachowanie takim, jakie było naprawdę, i swoją rolę taką, jaką odegrał. Maski nie opadły z hukiem. Opadły, bo prawda wreszcie dostała przestrzeń, by oddychać. Najpierw ustały telefony, potem wiadomości, a potem zaproszenia, które kiedyś przychodziły bez zastanowienia, po prostu przestały. Życie toczyło się dalej, ale już nie tak jak wcześniej. Mój syn przyszedł pewnego wieczoru sam, bez wymówek, bez przygotowanych wyjaśnień. Siedział naprzeciwko mnie jak chłopiec, nie jak mężczyzna, który pozwolił, by cisza wybierała za niego. Nie ochroniłem cię, powiedział. I powinienem był. Skinęłam głową. Nie w geście wybaczenia. Jeszcze nie. Tylko uznania. Niektóre rany nie potrzebują dramatów, by się zamknąć. Potrzebują prawdy i czasu.
A ona nigdy mnie bezpośrednio nie przeprosiła. Tacy ludzie rzadko to robią. Ale widziałam to w jej oczach przy jedynym spotkaniu, kiedy nasze drogi znów się skrzyżowały. Strach, niepewność, świadomość, że źle oceniła kogoś, kogo uważała za bezbronnego. Nigdy nie podniosłam głosu, nigdy nie domagałam się zemsty. Po prostu zaczęłam żyć inaczej, z granicami, z godnością, z wyprostowanymi plecami. Próbowali mnie kiedyś wymazać. Zamiast tego przypomnieli mi, kim jestem. I oto lekcja, którą zostawiam każdemu, kto czuje się mały, pomijany, lekceważony z powodu wieku albo łagodności. Nigdy nie myl ciszy ze słabością. Nigdy nie zakładaj, że pokora oznacza niewiedzę. I nigdy nie zapominaj, że najcichsi ludzie często noszą w sobie największą siłę. Tamtego dnia mnie nie usunięto. Zostałam ujawniona i już nigdy nie pozwolę, by stać się niewidzialna.